Dawniej był królem meksykańskiego jedzenia. Wielkie burrito, pełne miski i kolejki za drzwiami. Chipotle dziś wydaje się zmęczone. Spada sprzedaż, atmosfera nie dopisuje, a pokolenie Z nie kupuje tego szumu. W dzisiejszym odcinku The Infographics Show pokażemy, jak pokolenie Z na długo zabiło Chipotle. Gdy chciałeś meksykańskiego jedzenia, zwykle wybierałeś Taco Bell. Sieć fast foodów oferowała tanie tacos, burritos i inne nietypowe dania. Podobnie jak quesarito, nie było to autentyczne danie meksykańskie, ale gdy brakowało taquerii, wystarczało. Firma zyskała dobrą opinię dzięki przystępnym cenom i sycącym potrawom z odpowiednią ilością przypraw dla amerykańskiego podniebienia. Ale stało się też obiektem wielu żartów na temat problemów żołądkowych. Pewien mężczyzna spojrzał na sytuację i stwierdził: możemy zrobić to lepiej. Steve Ells przez większość życia pracował w gastronomii i uczęszczał do renomowanej szkoły kulinarnej w Nowym Jorku, zanim zaczął pracę w topowej restauracji w San Francisco. Tam zakochał się w autentycznych burritos z dzielnicy Mission, zamieszkanej głównie przez Latynosów. Niedługo potem postanowił działać na własną rękę i otworzył pierwszą restaurację Chipotle Mexican Grill w Denver, nazwaną na cześć suszonej papryczki chili, popularnej w tej kuchni. Miał tylko marzenie i pożyczkę 85 tysięcy dolarów od ojca. Pieniędzy brakowało, czasu też, a porażka wydawała się pewna. Jednak późniejsze wydarzenia zaskoczyły wszystkich. Od otwarcia Chipotle w 1993 roku było jasne, że to wyjątkowe miejsce. Chipotle było tak naprawdę jednym z prekursorów zupełnie nowego sposobu jedzenia. Fast casual to połączenie fast foodu i restauracji z obsługą. Zamówienie można było dostosować, a przygotowywano je ze świeżych, wcześniej przygotowanych składników: grillowanego mięsa, ryżu, warzyw i sera. Chipotle miało stosunkowo proste menu, oferując swoje dania w formie tacos, niezwykle popularnych burrito przypominających torpedy oraz misek burrito podawanych na ryżu. Dla większości ludzi najważniejsze jest mięso. Chipotle wyróżniało się tym, że ich białka były naprawdę rozpoznawalne. Taco Bell słynęło z mielonej wołowiny z przyprawami, dodawanej niemal do każdego dania. Taco Bell miało opcję z kurczakiem i stekiem, natomiast Chipotle oferowało stały wybór: przyprawiony kurczak, grillowany stek, wieprzowe carnitas i aromatyczną barbacoa. Te cztery opcje to podstawa menu. Obok sezonowych propozycji jak al pastor, kurczak, mostek wołowy czy opcje roślinne. Celem było poszerzenie bazy fanów firmy, co przyniosło lepsze efekty niż oczekiwano. W 2 lata Chipotle otworzyło drugi, potem trzeci lokal. Tata Eli wsparł biznes. Pojawiły się nowe pożyczki, a Els szybko rozwinął swoje imperium. Początkowo chciał otworzyć ekskluzywną restaurację, ale szybko dostrzegł żyłę złota i zaczął rozwijać się poza Denver. Kansas City było pierwszym nowym miastem, w którym pojawiła się Chipotle, a w 1998 roku firma pozyskała dużego inwestora. McDonald's, jako największy inwestor Chipotle, sprawił, że do 2005 roku firma miała ponad 500 restauracji w Stany Zjednoczone Ameryki. Nadszedł czas wejścia na giełdę.
Chipotle zadebiutowało na rynku akcji w 2006 roku, choć towarzyszył temu pewien chaos. Wokół szybko rosnącej meksykańskiej sieci zrobiło się tak głośno, że przed otwarciem dwukrotnie podniesiono cenę akcji. Entuzjazm utrzymał się, a firma zakończyła debiut giełdowy z drugim najlepszym pierwsza oferta publiczna w historii restauracji. Ten duży napływ gotówki pozwolił Chipotle na dalszą ekspansję i wkrótce firma zaczęła wchodzić na rynek północnego sąsiada Ameryki, otwierając swoją pierwszą lokalizację w Kanadzie. McDonald's wycofał się z inwestycji w firmę w ramach strategicznej zmiany. Przez spory o menu Chipotle, McDonald's chciał, by firma wprowadziła śniadania i drive-thru, ale Chipotle chciał zachować prostotę. I być może Chipotle wiedział najlepiej. Chipotle stał się jedną z najszybciej rozwijających się sieci w historii Ameryki, gdy wciąż się rozrastał. Podjęto kilka ważnych kroków. Na przykład zatrudniono szefa kuchni Nate'a Applemana do opracowania nowych pozycji w menu. Przez te lata menu prawie się nie zmieniło. Nawet dziś na stronie znajdziesz te same opcje: tacos, burritos i miski burrito. Chociaż firma dodała też kilka innych opcji, takich jak sałatki, quesadille i okazjonalne dania specjalne. Są tylko chipsy, salsa, queso, guacamole i napoje. Dzięki temu Chipotle rozwinęło się do 3700 restauracji w 2024 roku. Firma działa teraz także we Francji, Niemczech, Wielkiej Brytanii, Kuwejcie, Zjednoczone Emiraty Arabskie i Katarze. To jeden z największych sukcesów fast casual. Czemu więc ludzie się martwią? Chipotle przez pewien czas miało zarówno pieniądze, jak i rozpęd. Steve Ells stał się znanym nazwiskiem, jednym z cenionych restauratorów od czasów Raya Kroca. Był krótko celebrytą jako juror w America's Next Great Restaurant. Czterech znanych szefów kuchni i restauratorów stawiało aspirujących właścicieli restauracji przed wyzwaniami, by znaleźć najlepszą nową sieć fast casual. Soul Daddy, zwycięzca, miał oferować zdrowszą kuchnię soul food i dostał dużą inwestycję od Ellsa. Wszystkie trzy lokale zamknięto po kilku miesiącach. To rzadka wpadka Ellsa, ale nie ostatnia. Właściciel Soul Daddy pozwał Chipotle za zarządzanie restauracjami i otrzymał poufną ugodę. Publicznie oskarżał Chipotle o chęć przekształcenia jego Woods Wings and Waffles w kolejną szybką podróbkę, choć z punktu widzenia Chipotle było to logiczne. Casualowa gastronomia dynamicznie się rozwijała, a oni wierzyli, że tworzą przyszłość, a nie ją ograniczają. Model Ellsa szybko się rozprzestrzenił. Ciągle powstawały nowe sieci szybkiej, casualowej gastronomii. To może być część problemu Chipotle. Kiedyś Chipotle było rewolucyjne, już nie. Czy musiałbyś się martwić, że twoje jedzenie stało 20 minut pod lampą grzewczą przed zapakowaniem na wynos? Widziałbyś, jak jest przygotowywane tuż przed tobą i dostosowywane do twoich potrzeb. To był genialny pomysł, który zmienił zasady gry i wkrótce wszyscy inni zaczęli to naśladować. Inne meksykańskie sieci, takie jak Qdoba, szybko postawiły na model Chipotle.
oferując nieco inne menu, ale Chipotle wciąż pozostaje na szczycie. Na razie nie przewiduje się, żeby w najbliższym czasie miała zbankrutować. Można powiedzieć, że to definicja zbyt dużej, by upaść. W końcu można ją znaleźć prawie w każdym centrum handlowym i pasażu w kraju. Ale jeśli masz udziały w tej firmie, możesz się martwić o swoje 401(k). Firma zadebiutowała jako jedna z najgorętszych restauracyjnych spółek giełdowych i notowała stały wzrost na giełdzie. Rekordowy poziom wyniósł 6855 dolarów w czerwcu 2024 roku. Firma wydawała się nie do zatrzymania, szybko pięła się w górę, ale potem wszystko zaczęło się staczać w dół. Chipotle straciło ponad połowę wartości po szczycie, przez większość 2025 roku, notując spadki. W drugiej połowie roku gwałtownie stracił niemal 25% wartości w kilka dni. W listopadzie 2025 roku jego cena wynosi około 30 dolarów za akcję, co budzi niepokój wielu inwestorów. Niektórzy uważają, że to może być dobry moment na zakup i mają nadzieję, że firma się odbije, ale inni obawiają się, że najlepsze dni spółki są już za nią. I to mogło się zbierać od dłuższego czasu. Chipotle ma niestety tendencję do pojawiania się w wiadomościach z niewłaściwych powodów. Chociaż to jedna z największych marek wśród meksykańskiego jedzenia, ta reputacja może być coraz bardziej nadszarpnięta. A wszystko zaczęło się w 2015 roku. Firma znalazła się w najgorszej sytuacji. Ludzie zachorowali po spożyciu jej jedzenia. Niewiele potrzeba, żeby twoja firma zyskała złą reputację. Zapytaj Carnival Cruises, która po rejsie z fekaliami wciąż nie odzyskała reputacji. I właśnie dlatego incydent, którego doświadczyła Chipotle w sierpniu 2015 roku, kiedy to 234 klientów i pracowników w Simi Valley zachorowało, norowirus jest tak szkodliwy i można by było się po tym podnieść, gdyby to był jedyny incydent. W tym miesiącu 64 osoby w Minnesocie zaraziły się salmonellą od skażonych pomidorów w Chipotle. Kilka miesięcy później, w październiku, wybuchła epidemia E. coli w restauracjach Chipotle w 11 stanach. W listopadzie w Bostonie wybuchła kolejna epidemia norowirusa powiązana z Chipotle. To nie był jeden incydent, lecz fala zachorowań. Pojawiły się nawet podejrzenia sabotażu. W efekcie Chipotle zaczęto kojarzyć z niską higieną żywności. To ostatnia rzecz, z jaką sieć restauracji chciałaby być kojarzona. A to był dopiero początek złej prasy dla firmy. Wybuchy były tak poważne, że Agencja do Spraw Żywności i Leków zaczęła śledzić źródło zakażeń. W ciągu 3 lat 1100 osób w Stany Zjednoczone Ameryki zachorowało, a Chipotle otrzymał wiele kar za naruszenie bezpieczeństwa żywności.
To był szokujący rozdział, który zniszczył reputację marki. Rząd ukarał ich grzywną 25 milionów dolarów, co prawdopodobnie było dla firmy tylko kroplą w morzu, a także stanowiło jedynie niewielki procent strat, jakie poniosła firma z powodu spadku wartości akcji wywołanego złą prasą. To nie był jedyny raz, gdy rząd dał Chipotle przysłowiowego kopniaka w burrito. Branża fast foodów nigdy nie była postrzegana jako dobre miejsce do pracy. W rzeczywistości istnieje stereotyp, że dzieciom mówi się, że jeśli nie będą dobrze się uczyć, skończą pracując w McDonald's. To nadal uczciwa praca za uczciwą zapłatę, przynajmniej tak powinno być. W 2017 roku Chipotle był zamieszany w skandal, gdy nowy pracownik ujawnił, że odmówiono mu wynagrodzenia za nadgodziny, co było niezgodne z prawem. Polityka objęła ponad 4800 pracowników przygotowujących burrito, a firma wypłaciła około 15 milionów dolarów odszkodowań. I to nie był ich pierwszy błąd. W 2012 roku 7 pracowników pozwało Chipotle za niewypłacone nadgodziny, co zakończyło się ugodą na 8 milionów dolarów. Podobnie jak w przypadku incydentów z zatruciami pokarmowymi, jeden raz to przypadek, a więcej niż raz to już schemat. To pogorszyło opinię Chipotle wśród pracowników. To także spowodowało złą opinię firmy wśród klientów, którzy unikają firm źle traktujących pracowników. Obecnie wiele firm ma związki zawodowe dbające o takie sprawy, a problemy pracownicze Chipotle mogą być poważniejsze. Chipotle wielokrotnie popadło w konflikt z władzami pracy. Oskarżano ich o tysiące naruszeń praw pracowniczych, zwłaszcza w Massachusetts i Nowym Jorku. Oskarżono ich o brak informacji o grafiku, niewywiązywanie się z zapewnienia przerw, zwolnień chorobowych i zbyt małą liczbę godzin pracy. Firma rozstrzygnęła sprawę, płacąc 20 milionów dolarów. Jednak bardziej zaszkodziło im to, co stało się w Massachusetts, gdzie oskarżono ich o ponad 13 200 naruszeń przepisów pracy nieletnich, głównie dotyczących godzin pracy nastolatków. Firma zapłaciła 13 milionów dolarów, ale jej reputacja mocno ucierpiała, a klienci pozostają zagrożeni. W ostatnich latach Chipotle krytykowano za traktowanie gości. Niektóre z tych problemów są nietypowe, na przykład kobieta, która odkryła, że została sfotografowana i wykorzystana w materiałach promocyjnych firmy, gdy delektowała się swoim soczystym meksykańskim posiłkiem. Początkowo pozwała firmę o 22 miliardy dolarów, czyli cały zysk firmy od 2006, gdy zrobiono zdjęcie, do 2014, gdy je odkryła. Nie miała szans, ale firma finalnie zawarła ugodę na nieujawnioną kwotę. W 2012 roku firmę oskarżono o zaokrąglanie rachunków klientów do najbliższych 5 centów, a stawka była niższa, aby uniknąć używania groszy i przyspieszyć obsługę zamówień. Po krytyce Chipotle obiecało zaokrąglać rachunki tylko w dół, co sprowadziło na firmę problemy z federalnymi służbami.
W 2011 roku Chipotle było zamieszane w kontrowersję dotyczącą nieudokumentowanych pracowników. Urząd Imigracyjny i Celny skontrolował sklepy firmy w Minnesocie, zwalniając 450 pracowników bez legalnego prawa do pracy w Stany Zjednoczone Ameryki. Niektórzy zwolnieni ujawnili, że Chipotle zrobiło to celowo, a nie przez pomyłkę. Firma często pomijała procedury przy zatrudnianiu i nie sprawdzała dokładnie dokumentów. To wywołało kontrowersje zarówno wśród tych, którzy nie chcieli, aby zatrudniano nieudokumentowanych imigrantów, jak i wśród tych, którzy uważali, że Chipotle powinno stanąć po stronie swoich pracowników. I wszystkie te kontrowersje doprowadziły do jednego dużego problemu dla firmy. Mówi się, że restauracja może przetrwać wszystko, jeśli jedzenie jest dobre, ale czy to prawda? Jedzenie musiałoby zachować zwykłą jakość, co nie zawsze jest pewne. Menu się nie zmieniło, a dania wciąż wyglądają tak samo, ale na obrzeżach. Chipotle spotkało się z krytyką za drobne zmiany w kuchniach, jak scentralizowanie części produkcji jedzenia. To znaczy, że część składników do Chipotle jest przygotowywana, przechowywana i dostarczana masowo. Obrońcy twierdzą, że to bezpieczniejsze pod względem zapobiegania epidemiom, ale może wpływać na smak, świeżość i wielkość jedzenia. W ostatnich latach wiele osób stało się wiralem w mediach społecznościowych, zwracając uwagę na małe porcje w Chipotle. Firma zaprzeczyła, jakoby ich porcje się zmniejszyły, niezależnie od tego, czy chodzi o ubogą miskę burrito, czy burrito z dużą ilością ryżu. Jeden zdeterminowany analityk zamówił 75 misek burrito w Nowym Jorku, odkrywając aż 33% różnicę w zawartości. To zostało połączone ze znacznymi podwyżkami cen, które w wielu miejscach przewyższają inflację. To sprawiło, że wiele osób zaczęło nazywać Chipotle oszustwem. A to ostatnia rzecz, z jaką restauracja chciałaby być kojarzona. Szkoda mogła już nastąpić. Sieci fast foodów oferują nie tylko jedzenie, ale też wspomnienia. Na tym polega siła takich miejsc jak McDonald's i Chuck E. Cheese. Ludzie wspominają Happy Meal i urodziny, przekazując te wspomnienia dzieciom. Chipotle nie ma takiego samego emocjonalnego związku, ale istnieje już od dwóch pokoleń i ta pasa może właśnie zostać przerwana. Pokolenie Z porzuciło wiele rzeczy cenionych przez starszych, a Chipotle może być jedną z pierwszych ofiar. Nie istnieje jedno proste rozwiązanie. Pokolenie Z, znane z dużej świadomości społecznej, woli bezpośrednie działania zamiast głosowania, w przeciwieństwie do liberalnych milenialsów. To oznacza, że szczególnie upodobali sobie bojkoty. McDonald's i Starbucks znalazły się na ich celowniku, a Chipotle wzbudziło gniew z powodu kontrowersyjnych polityk zatrudnienia, złej reputacji w kwestii bezpieczeństwa żywności i swojego pochodzenia.
Chipotle, jedna z największych sieci meksykańskiego jedzenia w kraju, została założona przez białego szefa kuchni Steve'a Elsa. Jedni mówią o przedsiębiorczości, inni o zawłaszczeniu, a sam koncept kulturowego zawłaszczenia w jedzeniu budzi wiele kontrowersji. Firma była krytykowana za zbyt małe wsparcie dla ludzi, od których pochodzi jej kuchnia, nawet wśród pokolenia Z. Jedzenie nie uchodzi za autentyczne, choć może być bliższe oryginałowi niż Taco Bell. Chipotle spotkało się ze szczególną krytyką w 2014 roku, kiedy przeprowadziło kampanię o nazwie Cultivating Thought, która celebrowała autorów, ale żaden z wybranych autorów nie miał meksykańskiego ani latynoskiego pochodzenia. To jeden z powodów, dla których Chipotle straciło popularność wśród młodszych klientów, ale głównym są pieniądze. Chipotle, choć tańsze od restauracji z obsługą kelnerską, jest już jednym z droższych fast foodów i fast casual, a miska burrito z mięsem kosztuje zwykle 12 dolarów. I nie ma tu zestawów, więc do ceny posiłku musisz doliczyć napój i chipsy. A na to wielu przedstawicieli pokolenia Z odpowiada: hej, jesteśmy tutaj spłukani. To pokolenie słynie z problemów finansowych i trudności ze znalezieniem pracy czy oszczędzaniem, nawet względem starszych milenialsów. I to nie jest jedyny obszar, w którym ich gusta się zmieniają. Pokolenie Z stanowi poważne zagrożenie dla zysków Chipotle z kilku powodów. Nie tylko brakuje im pieniędzy, ale to pokolenie także sprzeciwia się konsumpcjonizmowi. Akceptują brak pieniędzy i częściej jedzą w domu, nawet wychodząc na miasto. Często wybierają jedzenie z dostawą, ale perspektywy dostaw z Chipotle są mniej pewne niż w innych sieciach, ponieważ przygotowanie burrito bowl jest bardziej delikatne niż burgera. Ponad 500 lokali Chipotle wprowadziło Chipotle Lane, czyli drive-thru do odbioru zamówień mobilnych. I to pierwszy taki krok firmy w kierunku tego typu usług. Cokolwiek wydarzy się dalej, firma będzie to robić bez swojej najpewniejszej ręki. Steve Ells był twarzą Chipotle od momentu założenia firmy, ale założyciel już od jakiegoś czasu stopniowo się z niej wycofywał. Wyznaczył współprezesów do pomocy w firmie, a w 2017 roku zrezygnował ze stanowiska. Ironią jest, że w 2018 roku Taco Bell przejął Brian Niccol, dyrektor generalny. To był tylko początek. Ells zrezygnował z przewodniczenia, odszedł z zarządu i opuścił firmę. Zbudował ją od podstaw. Został miliarderem dzięki tej firmie, ale nie ma już z nią nic wspólnego. To stawia przyszłość Chipotle pod znakiem zapytania. Chipotle od zawsze trzyma się zasady. Nie zmieniać tego, co działa. Firma wprowadziła prostą kartę dań na początku i większość z niej nie zmieniła się przez prawie 30 lat. Menu pozwala, by białko grało główną rolę, reszta to tylko dodatek. Mimo dodawania do menu specjalnych białek, rzadko pozostają one na stałe. Ostrożne podejście firmy uczyniło ją jedną z najbardziej konsekwentnych sieci fast casual dla miłośników kuchni meksykańskiej. Ale ta strategia może już nie działać. Chipotle ma jedną dużą zaletę.
Ma czas, żeby wszystko sobie poukładać. Firma zbudowała sobie imperium, a imperia nie znikają z dnia na dzień. Pierwsze pęknięcia pojawiły się, gdy w 2018 roku firma zamknęła 65 nierentownych lokali i dalej likwidowała słabe ogniwa w razie potrzeby. Ale jedno jest jasne, stare metody już nie działają, a żeby zdobyć nową generację klientów, Chipotle może potrzebować zmian i jest gotowe postawić wszystko na technologię. Dwa największe ogłoszenia Chipotle w minionym roku dotyczą ich linii montażowej. W 2024 roku ogłoszono współpracę z Wibu, firmą robotyczną, która stworzyła zautomatyzowaną maszynę do przetwarzania awokado. Chipotle ma nadzieję, że autokado skróci czas przygotowywania guacamole, czyli najbardziej pracochłonnego elementu ich menu. W sierpniu 2025 roku firma zapowiedziała testy dostaw jedzenia dronami w Dallas. Więc teraz, oprócz korków i upałów, mieszkańcy muszą radzić sobie z burrito spadającymi z nieba. Czy to pomoże firmie uznawanej przez młodych za niemodną? Ironią jest, że Chipotle mogło samo zapoczątkować swój upadek. Sieć zwiększyła popularność autentycznej kuchni meksykańskiej wśród młodych i zapoczątkowała boom na taquerie w miastach i na przedmieściach. Tak wielu klientów, którzy wcześniej chodzili do Chipotle, może teraz po prostu pójść do własnej lokalnej taquerii. Kup 3 burrito w cenie jednego w lokalnej taquerii zamiast w Chipotle i wesprzyj przy tym mały biznes. Przynajmniej Chipotle wciąż ma starszych milenialsów, którym ostre salsy już szkodzą. Chipotle prawdopodobnie nigdzie się nie wybiera, ale stoi w obliczu nowego, odważnego świata. To świat, gdzie w każdym mieście są prawdziwe taquerie, a na lunch burrito możesz wybierać spośród 10 sieci. To świat, który w dużej mierze został stworzony przez Chipotle i co ironiczne, jego początkowy sukces mógł sprawić, że jego ostateczny upadek stał się nieunikniony. Chipotle to nie jedyna sieć fast food walcząca o przetrwanie. Zobacz, dlaczego McDonald's traci pozycję jako największa marka na świecie lub wybierz inny film.